Siemanko, witam Was w czwartym odcinku Brailet i bez zbędnego gadania zaczynamy Brailet 4. I standardowo tutaj na górze Wam pokaże się sześciopunkt, który będzie pokazywał punkty danej litery. I lecimy z kolejną literą. Kolejna litera to literka J. Wam się wyświetla teraz na górze w sześciopunkcie takie punkty jak drugi, czwarty i piąty. Ok, i teraz poproszę o literkę J na dole w drugim prostokąciku poza już sześciopunktem, jak ona się prezentuje. Dobra. No i co? Tak jak widzicie, jest to lustrzane odbicie do litery H. Można się jebnąć, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku z literą I, A, J, I, A, E. Można się walnąć. Także ta litera jest też dosyć ciężka do zapamiętania. Na lekcjach Braille'a. Nie powiem, mi się to pieprzyły mi się te dwie litery J i H, tak samo jak I, E. No bo tak jak widać, no są to jednak lustrzane odbicia. No i można się niestety machnąć w tekście, jak coś tam się czyta. To osoba niewidoma ma prawo się machnąć, przejęzyczyć. Wychodzi nam wtedy kompletna bzdura. Więc tak się prezentuje ta litera. Przejdźmy do kolejnej litery, do litery K. Na górze znowu tutaj mamy punkty takie jak pierwszy i trzeci. Poza sześciopunktem na dole, jak wygląda ta litera? Poza. Można powiedzieć, że takie A z taką kropką na samym dole, no nie? Bo A to mamy tylko ten pierwszy punkt, a w momencie, kiedy dochodzi punkt trzeci, jest to literka K. Ja na początku miałem problem, myliło mi się to z literą B, ponieważ B, jeżeli oglądaliście pierwszy odcinek, to B wygląda pierwszy, drugi, a tutaj pierwszy, trzeci. I może się to pomylić na samym początku, później już nie, później to już naprawdę jest kolosalna różnica, ale dla osoby niewidomej, która ma pierwsze lekcje Braille'a, to no te literki też się mylą, ponieważ no, jest jakby w jednej tabelce, to tak, jest to w jednym takim słupku.
Później sobie dopiero osoba niewidoma zaczyna kojarzyć, że pomiędzy literą K a literą B jest tylko taka różnica, że B jest bliżej siebie ustawione, tak? Bo nie ma jakby żadnej przerwy pomiędzy pierwszym a drugim punktem. Tutaj w literze K jednak jest ta przerwa pomiędzy pierwszym a trzecim, tak? Bo nie ma tego drugiego punktu. Także później jest to już naprawdę do opanowania. Później to znaczy, nie mówię tutaj o jakichś długich terminach czasu, to nie jest jakiś rok czy dwa, to jest się w stanie opanować w przeciągu, nie wiem, tygodnia, maksymalnie do 2 tygodni, jeżeli mamy książkę brajlowską cały czas pod palcami, także dajemy radę jakoś to zrobić. No i co? No tak wygląda K, no i tyle. Lecimy do kolejnej litery, literka L. Tutaj znika nam K, a pojawiają się takie punkty na górze jak pierwszy, drugi i trzeci. I więcej punktów nie ma. Tak wygląda litera L. Zobaczmy, jak ona wygląda poza sześciopunktem, czyli na dole pierwszy, drugi, trzeci się pokazuje. Tej litery nie można pomylić tak naprawdę z żadną inną, ponieważ no, jest o tyle prosta, że wszystko jest w jednym słupku i wszystkie punkty są w tym słupku akurat zajęte, więc nie da się jej pomylić z inną literą, chociaż jeżeli ktoś mógłby się pomylić, to ewentualnie z literką, może się pomylić z literką B. Dlaczego? Ponieważ w B mamy tak, że tak jak wspomniałem wcześniej, tam nie ma żadnej przerwy pomiędzy pierwszym a drugim punktem, tak? To jest taka typowa kreseczka i tyle. W L też mamy tą kreseczkę, tylko że ona jest jednak o ten jeden punkt jest dłuższa. Jeżeli ktoś zaczyna się uczyć języka Braille'a, próbuje już operować tym językiem, pisać, czytać i tak dalej, i tak dalej, to takie osoby początkujące mają jeszcze dosyć twarde opuszki palców, no bo to się jednak czyta opuszkiem palca. Najczęściej osoba niewidoma czyta palcem wskazującym. Miejscem Miejsce przeznaczone do czytania to jest centralnie pod paznokciem, nie ta pierwsza warstwa tutaj, co mamy na samym przodzie, tylko pod palcem, tym opuszkiem, dolną częścią opuszka czytamy. Więc jeżeli ktoś dopiero zaczyna się uczyć tego języka, to tak jak mówiłem, opuszki palców są dosyć jeszcze twarde i nie są w stanie jeszcze za bardzo wyczuć tych wszystkich punktów. Pod palcem osoba początkująca tak naprawdę czuje tylko kreskę i może ma prawo nie wiedzieć, czy akurat to jest literka B, czy to jest literka L. Tak, no i akurat z tym problemu nie miałem, ponieważ ja na język Braille'a chodziłem od szóstego roku życia, mimo że widziałem, ale interesował po prostu mnie ten język, więc chodziłem sobie tak na takie lekcje dodatkowe i przy okazji też się tego uczyłem. No, co się okazało, no, przydał mi się znajomość tego języka już od wczesnych lat. Myślałem, że nie będę musiał z niego nigdy, nigdy, nigdy korzystać, no ale niestety stało się tak, że niestety muszę z tego alfabetu korzystać. No, tylko z tym, że mój proces nauki był skrócony, tak? No bo ja straciłem wzrok w wieku 11 lat już z opanowanym braillem, tak? Także nie miałem problemu przejścia z czarnodruku na język brailleowski, tak? Jakoś nie robiło mi to jakiejś dużej różnicy, ewentualnie w czytaniu robiło mi to różnicę, ponieważ jak ja się uczyłem języka brailleowskiego, to nie uczyłem się czytać tego języka, tylko po prostu pisać i ewentualnie wzrokowo przeczytać, co tam jest konkretnie napisane, czy to w podręczniku, czy na kartce brailleowskiej. Więc u mnie po utracie wzroku pozostało tylko to, że musiałem się nauczyć czytać ten język. Opanowałem go w przeciągu roku czy półtora, jakoś tak. Ale wracając do tego odcinka, mamy tą literkę L, więc ona no nie powinna się mylić, choć na początku może tak być, że będą jakieś tam pomyłki. Mogą być jakieś pomyłki z tą literką L do literki B. No i tyle. Mamy trzy litery w tym odcinku, więc powtórzmy je sobie. Literka L nam znika, a pojawia się znowu literka J, która wygląda drugi, czwarty, piąty. Później mamy literę K, pierwszy, trzeci i litera L dochodzi tylko drugi punkt.
I tak wyglądają kolejne 3 litery. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie kolejnego odcinka Brailet. Zapraszam Was do kolejnego odcinka, który pojawi się już niebawem. Zachęcam Was do lajkowania, komentowania, udostępniania, subskrypcji, dawania nowych pomysłów na kanał. No i tyle. Elo, pozdrawiam.